Cześć, witajcie, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Ziutek. Witam was w kolejnym odcinku e, na serii Młody Rolnik. Wreszcie słyszycie mój głos. E, <laughs> po troszeczkę takiej małej przerwie, trosz, no cóż, zeszło, zeszło, <clears throat> nie ma czasu, e, trzeba cały czas wykonywać swoją pracę, gospodarstwo wzywa, ale kanału też nie mogę zaniedbywać. I dlatego oto jest seria Młody Rolnik w przyspieszonym tempie, ponieważ jest to seria e, no, w szybkim tempie, wiadomo. Szybko e, wykonuje się materiały, szybki i bardzo fajny, efektowny montaż, staram się jakkolwiek wam dawać. No i przyjemne odcinki. Bez większego e, zmęczenia mogę je nagrywać, ale też uznałem, że no dobra, kurczę, widzowie będą chcieli, żebym powrócił tak z głosem, to oczywiście powracam. Złote Łany będą kontynuowane, nie bójcie się, one na razie mają typową pauzę ze względu na to, że nie mam kiedy tego nagrywać. Okej, jesteśmy teraz już na, na Młodym Rolniku, już przygotowuję się do następnej akcji. Wstęp jest tylko na początku z moim głosem, potem już pojawia się normalnie muzyka, ponieważ tak uznałem. Będę chciał nagrać jeden odcinek na pewno z moim normalnym głosem, tak jak słyszycie. Dobra, dzisiaj prasowanko, e, przygotowujemy tutaj e, trawę pod już, żeby e, siano kiszonkę mieć. Trzeba spasować i będzie owijać, trzeba się będzie dostać do zwijarki. No, a tu będzie tak, trzeba wyciągnąć siewnik e, i dopiero do zwijarki, do zwijarki się dostanę. Dobra, najpierw pierwsze prasowanie. O, dobra. Cyk, cyk i cyk. Dobra, gotowe. No to cóż, ruszamy na pole, moi kochani. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w
Nie dzwoń do mnie mała. Nie dzwoń do mnie mała. Nie dzwoń do mnie mała. No dawaj cię przytulę, nie będziesz sama sama. Pamiętam jak w wakacje tak słodko wyglądałaś. Wiedziałem, że zatęsknisz, że w końcu to poczujesz. Lecz król latino z innymi dziś baluje. Nie dzwoń do mnie mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rób dramy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. Już więcej nie dzwoń mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rób dramy, nigdy się nie spotkamy.
Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. Boże, jak cię lubię, jak ty nie odpisujesz nieustannie, mam wrażenie, że ty czas mój marnujesz. Ciągle wypytujesz, kiedy ja się z tobą widzę. Droga koleżanko, ja gram dużo wyższej lidze. Do mnie mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rudzamy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. Już więcej nie dzwoń mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rudzamy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. Nie dzwoń do mnie mała.
It's not fair. It's not fair. It's not fair. Oh, he treats me with respect. He says he loves me all the time. He calls me fifteen times a day. He likes to make sure that I'm fine. You know I've never met a man who's made me feel quite so secure. He's not like all them other boys. They're all so dumb and immature. There's just one thing that's getting in the way. When we go up to bed, you're just no good. It's such a shame. I look into your eyes, I want to get to know you. And then you make this noise, and it's apparent it's all over. It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed to care, but you never make me scream. You never make me scream. Oh, it's not fair, and it's really not okay. It's really not okay. It's really not okay. Oh, you're supposed to care, but all you do is take. Yeah, all you do is take. I lie here in the wet patch in the middle of the bed. I'm feeling pretty damn hard done by. I spent Just giving head, then I remember all the nice things that you've ever said to me. Maybe I'm just overreacting. Maybe you're the one for me. There's just one thing that's getting in the way. When we go up to bed, you're just no good. It's such a shame. I look into your eyes, I want to get to know you, and then you make this noise, and it's apparent it's all over. There's just one thing that's getting in the way. When we go up to bed, you're just no good. It's such a shame. I look into your eyes, I want to get to know you, and then you make this noise, and it's apparent it's all over. It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed to care, but you never make me scream. You never make me scream. Oh, it's not fair, and it's really not okay. It's really not okay. It's really not okay. Oh, you're supposed to care, but all you do is take. Yeah, all you do is take.